Zastanawiałem się wielokrotnie, jak było możliwe, żeby po dawnej imperialnej przeszłości, na przykład we Francji czy w Anglii, pozostały jedynie rzesze byłych poddanych. Natomiast sny o potędze przeminęły. Jak to się stało, że tak niewiele elementów z dawnej przeszłości nazistowskiej czy faszystowskiej zostało w Japonii i w Niemczech? Może dlatego, że kraje te potrafiły się przewartościować, a nade wszystko w przypadku agresorów były okupowane i zdenazyfikowane. Nic podobnego nie przytrafiło się Rosji. Społeczeństwo nie poznało prawdy o sobie, ani o udziale w zbrodniach, ani o istocie systemu. Rosjanie do tej pory nie przyjęli do wiadomości, że są kolosem na glinianych nogach i powinni jak najprędzej zaprzestać marzeń o mocarstwie, którym już nigdy nie będą. Szansa dla Rosji. Głód i chaos, broń, stare żelastwo, a morale pożal się Boże. Tak wygląda rzekome mocarstwo, co ćwierć wieku zdechnąć nie może. Butna mina, choć w sercu panika. Zakłamanie nadal totalne. Coraz cięższy kac siłownika. Tak się kończą sny imperialne. Rosjo, Rosjo, tragiczna kraino, rosną znów pokolenia nieszczęsne, miodem z mlekiem winniście popłynąć, nie czekając na smutę, na klęskę. Choć to ona was może ocalić przed korupcją, terrorem i draństwem. Czas odrzucić miraże Moskale i stać wreszcie normalnym się.